I witam wodniki. Zapraszam Was, musiałam doświetlić czytanie. Zobaczmy, jak miesiąc listopad dla Was tutaj będzie chciał się zarysować. A więc energia listopada dla wodników. Dzisiaj podwójny kwiat życia, jak widzicie. Energia miesiąca dla wodnika. Co jest wyzwaniem dla Was w miesiącu listopadzie? A więc jakie wyzwanie przed wodnikiem w miesiącu listopadzie? Miesiąc listopad dla wodnika. Jakie wyzwanie dla Was? Co w tym wyzwaniu stanowić może trudność dla Was, drogie wodniki, w listopadzie? A więc trudność w wyzwaniu dla wodnika w listopadzie. Trudność dla wodnika w listopadzie. Jeszcze jedną wyciągnę, bo wpadło za dużo, ale powiem już niektórym tak, że gdzieś jakaś rola czyjaś. A więc czy się czujesz, wodniku, rycerzem, czy się czujesz, wodniku, królem? Tak dla kogoś. Co jest trudnością w tym wyzwaniu? Co w tym wyzwaniu? Zobaczymy, czy się potwierdzi w ogóle z tym, co już się wcześniej pokazało. Więc taka gdzieś rola, funkcja, umiejętność powzięcia odpowiedzialności, czy też umiejętność powzięcia kroków odpowiednich, adekwatnych do sytuacji, czy do zadania Wam powierzonego, mi się tak tutaj pokazuje. Co jest, słuchajcie, co Wam się uda w miesiącu listopadzie? Co się wodnikom może udać w miesiącu listopadzie? Co może się udać wodnikom w miesiącu listopadzie? Co w miesiącu listopadzie może jest propozycją postawy, a więc jaka, propozy- jaka jest Wam proponowana postawa w listopadzie? I karta rada. Karta rada dla wodnika. Karta rada dla wodnika. Ta się chciała pokazać, zostawmy. Szybko patrząc pod spód, słuchajcie, no księżyc. Wow, księżyc, śmierć i e, no i król mieczy. No ja tutaj czuję taką energię odwagi, słuchajcie, gdzieś. Odwagi, e, poskromienia w sobie być może tego, co jest jakimś cieniem, e, nieuleganie cieniom także, czy też e, może jakimś, e, wiecie czemu? Nawet jakiemuś takiemu, słuchajcie, konieczności podporządkowania się jakiejś zmianie, którą wam ktoś narzuca, kto wydaje mu się, że wie lepiej. A tak się tutaj pokazuje. Zobaczmy jeszcze miesiąc. No i ogólnie energia kobieca, więc gdzieś ten księżyc może pokazywać też e, cykle. E, może pokazywać cykle, może coś do Was gdzieś tutaj przychodzić, może gdzieś Was e, doświadczać taka energia też dużej kobiecości w tym miesiącu, więc może Was otaczać energia e, właśnie tych, mm, tych energii, a może Wasza własna gdzieś będzie dochodzić do głosu. To jest też wrażliwość, to są gdzieś tęsknoty także, nie, nie ukrywajmy, a więc no takie emocje w tym miesiącu mogą gdzieś tutaj w tle dominować. Co jest, słuchajcie, ogólnie energią miesiąca? Pięknie, a szóstka Szóstka buław, a więc energia zwycięstwa, energia pójścia naprzód, energia w dużej powerności i tego, co jest no, takim zarysowanym na horyzoncie sukcesem. A więc miesiąc może Was pomagać Wam, czy może Was pchać właśnie w kierunkach w ostatecznie tego, co tym osiągnięciem dla Was jest. A więc fajny miesiąc, fajna energia, dużo słońca, dużo także ludzi, którzy za Wami będą i Wam będą chcieli towarzyszyć i Was wspierać, a więc to Wam powinno pomagać. Energia lidera również, a więc może gdzieś tutaj powinniście poczuć się do tego, co właśnie tym liderem, tą energią lidera jest, w świetle tego gdzieś tutaj poczucia zastraszenia, czy jakiegoś poczucia mroku, czy takiego jakiegoś może wycofania albo lęku o to, czy inni nie mają więcej racji chociażby lub silniejszej na przykład pozycji, aniżeli wy. Pokazuje się tutaj, że nie do końca, że też zaufajcie innym ludziom albo też postawcie na ludzi, którzy mogą wam w tym pomóc. Postarajcie się budować taką w sobie konsekwentną postawę do tego, co dzisiaj zdobyliście, żeby tego nie zaprzepaścić może za moment przez nieuwagę lub właśnie przez jakąś taką, słuchajcie, energię no, wątpliwą, budowania także, czy inaczej, ulegania czemuś, co tą wątpliwość was buduje. Trudność, wyzwanie, przepraszam, w tym miesiącu dla was, wow, a cesarzowa. No więc duża energia kobiecości faktycznie, więc jakaś, jakaś kobieta tutaj będzie wam dyktować warunki, słuchajcie, albo będzie wam stawiać jakiś opór, albo będzie no, jakimś wyzwaniem dla was w kwestii chociażby mm, emocji. Może być to dom, może być to firma, może być to także w tym wyzwaniu coś, co jest tym ogrodem dla was, tej płodności, akcentem, a więc każdy z was wie, zna swoją sytuację, wie, w, w, z czym może tę cesarzową powiązać. Czy jest to osoba, kobieta, żona, w ogóle też jakaś może no, a jakiś akcent szeroko pojętego rozwoju, czy szeroko pojętej płodności. To jest dla was wyzwanie tutaj w tym miesiącu, trudność w tym wyzwaniu. Piątka, piątka, piątka denarów. Co wam się uda? Trójka mieczy. I co będzie proponowaną postawą? I karta rada. No więc słuchajcie, duża doza tutaj takiego, takiej energii, no widzicie, łatanej. Ale ona jest w takim dobrym gdzieś po, poczuciu, ponieważ uda wam się poskromić, po, pożegnać, zażegnać, może nawet całkiem szybko, coś, co jakimś deficytem dla was jest, czy emocjonalnym, czy ambicjonalnym, czy chociażby takim deficytem um, poradzenia sobie z emocjami. Ja też tutaj, słuchajcie, macham powietrzem, żeby to faktycznie szybko wiatr to zabrał, żeby nie było tych żali i bóli. Mogą się tu mieszać energie, słuchajcie, bo jeszcze nie powróciłam do tych czytań dzielonych na miłość i na pracę, a więc może tu być i praca, i miłość, a więc może być tak, że po prostu, no właśnie, w zagrożeniu jest jakaś w ogóle wasza pozycja, czy w zagrożeniu są wasze jakieś emocje lub uczucia lub odczucia lub jakaś taka w ogóle emocjonalność poparta gdzieś rzeczywistością lub to, co tą emocjonalność umacnia w kontekście tego, co rzeczywiste, co takie mocno przyziemne, bo ten ogród tutaj dla mnie jest taką mocną przyziemnością, więc czy stoicie twardo na nogach po prostu, mówiąc wprost, czy wiecie, z czym macie do czynienia, czy znacie jakby rolę przeciwnika, czy znacie rolę tego i siłę tego, co, co z wami chce konkurować lub z czym wy się siłujecie lub o co chcecie w, no, zagrać, jaką, o jaką stawkę gracie. Gdzieś tutaj mi się pokazuje taka, słuchajcie, nie tyle ruletka, co, co, co konkretne, konkretne wyjście naprzeciw no, zobowiązaniom, czy konkretne wyjście naprzeciw samemu sobie, że ja potrafię. A więc gdzieś tutaj w tym miesiącu wodniki czuję, że będziecie udowadniać swoją siłę albo będziecie udowadniać samych, samych sobie przed samymi sobie. Mówiąc wprost. Jakaś kobieta, jakaś rola, jakaś, słuchajcie, no taka też uszczuplona może, gdzieś trochę kulejąca energia będzie Wam towarzyszyć jako trudność, jako taka potykajka i w tej potykajce mogą być, znajdować się także finanse, które, których może być po prostu jakaś okrojona liczba. Możecie się tutaj no, borykać z faktem, że coś nie prosperuje tak, jakbyście sobie życzyli. Czy to przez te kroki, czy to przez tych ludzi, czy to przez to, że faktycznie gdzieś zostały energie źle ukierunkowane. Pamiętajcie, że ten miesiąc też będzie chciał badać wasze ego, a więc to, czy w, faktycznie skupiacie się tylko na zdobywaniu i udowadnianiu sobie tego, kto ma rację, czy faktycznym działaniu, które ma budować jakość, które jest opiekuńcza także. I tutaj ta opiekuńczość jest dla Was wyzwaniem, aby się zaopiekować sobą, aby się zaopiekować tym środowiskiem, na którym Wam zależy, aby wykazać się tą troską, aby mieć no, baczenie na to, co, co może gdzieś też przez Waszą nieuwagę uszczuplać, a tym samym zabierać Was i Wasze poparcie w oczach tych osób, na których Wam zależy, aby i one działały tak, jak Wy byście sobie życzyły. Mówiąc tak trochę kolokwialnie, brzydko, że tak mają działać, jak Wy sobie życzycie, ale mówimy tutaj o tym, że intencje Wasze w, w, w kierunkach tego, co wspólne, nie, nie leżą tylko po Waszej stronie, pamiętajcie, ale znajdują się także gdzieś w otoczeniu tych osób, które i z Wami współpracują lub które stanowią Wasze tło, czy też tło Waszego sukcesu, a więc żebyście też o nie potrafiły zadbać, abyście nie lekceważyły uczuć i przede wszystkim potrzeb tych osób, które są wokół Was. Tak się tutaj dla Was miesiąc, najważniejsza być może wiadomość tego miesiąca pokazuje. Trudnością, jak powiedziałam, mogą być finanse, mogą być jakieś deficytowe energie, no takiego, słuchajcie, braku być może umiejętności proszenia o pomoc, może też przyznania się do tego, że potrzeba Wam jakiegoś wsparcia, że gracie na przykład bohatera, a czujecie się niezbyt silnie do tej roli. A więc tutaj też umiejętność jakby przyznania się też do błędu mi się pokazuje, żeby się tego nie bać i żeby te błędy lub te um, jakieś takie, słuchajcie, niedociągnięcia wyjaśniać najszybciej, jak to możliwe. Żeby nie bać się zająć odpowiednie stanowisko, y, choćby i ono wydawało Wam się słabe, a tak naprawdę może Wam to pomóc, że y, czas, którego nie można cofnąć, ale inaczej, czas, którego też nie należy tracić, Może być gdzieś tutaj takim remedium na troski lub problemy, których rozwiązań szukacie lub będziecie szukać za chwilę. A przez to, że nie będziecie chcieli się przyznać do tego, że coś no, nie poszło tak, jakbyście sobie życzyli, albo odwlekanie tego w czasie, może sprawić, że stracicie na tym. No i gdzieś wasza pozycja, czy, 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 czy wasza, czy jakość, albo i profesjonalizm też może być tutaj zachwiany. Na to nie pozwólcie sobie, na to uważajcie, bo mi się taka gdzieś tutaj energia pokazuje. Wyzwanie, trudność, to co Wam się uda. Uda Wam się pogodzić z jakąś porażką. Uda Wam się właśnie pogodzić, czy też zaleczyć to, co tą porażką jest, lub to, co w ogóle jest jakimś takim no, poczuciem straty albo wbitym gdzieś ostrzem w to serce. To mogą być sprawy sercowe, to mogą być sprawy gdzieś, słuchajcie, wszelkiej maści zawodowe także, które gdzieś może no, ubodły Was. A więc to postaracie się w jakiś sposób sobie może zrekompensować jedni e, tym, co jest e, udowodnieniem sobie, może na chwilę, może, może przez chwilę e, swojej, no, swojej atrakcyjności, bo też tutaj widzę taką energię, że pójdziecie gdzieś może w tango i nie będziecie się oglądać za siebie i będziecie po prostu patrzeć na to, co Wam daje przyjemność. Stąd może uwaga też, żeby uważać na tych, których możecie i wy poranić. Ale także pokazuje się tutaj, słuchajcie, szybkość działania, jeżeli chodzi właśnie o konieczność rozwiązania, czy też wyjścia z propozycją rozwiązań, aby gdzieś tego nie przekładać w, aby też nie uciekać w jakąś nicość, czy w, no, w jakieś poczucie właśnie zastraszenia, czy wycofania, bo to energia gdzieś tego tła, która gdzieś tutaj jakby niewątpliwie emanuje no, tym takim lekkim mrokiem, tak? A więc dążenie do pełni szczęścia, dążenie do pełni szczęścia, dążenie do tego, co jest jawne, co nie jest ukryte. Być może, mówię, przyznanie się do błędu albo umiejętność wejścia w sytuację teraz i tu, a nie z poziomu tego, co było i co już nie da się załatwić, ale należy działać w tej chwili mocno i z dużym przyspieszeniem. I wasza postawa wam proponowana to również jest ósemka buława, więc komunikuj się, działaj z poziomu właśnie tego powietrza. A więc decyduj się, działaj szybko, fokusuj się na cel, obieraj także nowe cele. Dąż do tego, co, co, co jest przepływem energii, co jest dynamiką gdzieś w tym miesiącu. A więc bądź dynamiczny, bądź przedsiębiorczy, bądź także chętny do tego, żeby nie, nie trzymać urazy. Tak się też tutaj pokazuje. A więc nie trzymaj urazy, nie idź w to, co ciemne, nie, nie bazuj na tym, co już nieudane. Buduj przyszłość o zupełnie nowe kierunki, buduj przyszłość o, o, o ten cel, o, o, o siłę, o przebicie, której to energia Tobie w tym miesiącu mocno towarzyszy. Rada dla Ciebie na ten miesiąc, no właśnie, dziewiątka, dziewiątka monet, a więc dobrostan. Dobrostan, słuchajcie, Duża indywidualność w tym wszystkim, a więc zadbaj o ten ogród. Gdzieś tutaj postaraj się o swój własny komfort. Zadbaj o komfort, o to, co ci ten komfort daje. Kieruj siebie i swoje apetyty i ambicje właśnie w stronę tego komfortu. Ale nie kosztem innych i nie kosztem samego siebie, ale w taką zdrową, fajną i mocno zdeterminowaną stronę. A więc zaufaj, że możesz, że potrafisz. Postaw na profesjonalizm, postaw na swoją energię mocy i pamiętaj, żeby być konsekwentnym w krokach, działaniach, wydatkach, no czy strukturach, którym w tym miesiącu po prostu budujesz, czy wnosisz, czy w których sam uczestniczysz. Karta Rada również mówi Ci, przyjmij nagrody, na które zasłużyłeś, a więc może to być tak pozytywnie, jak i negatywnie, a więc przyjmij, weź na klatę. Nie bój się tego. To być może będzie także Twoim sukcesem, jak może nie to, że się przyznajesz do błędu, ale to, że umiesz zauważyć, że coś nie działa, że coś nie śmiga lub że coś można byłoby usprawnić. Gdzieś tutaj mi się taka energia pokazuje, aby, no, aby znać umiar. Może tak, aby znać umiar, aby nie przefolgować sobie, ani żeby też nie utracić czegoś na bazie no, tego, co ego ci podpowiada. A więc nie słuchaj tego ego w tym miesiącu i naprawdę posłuchaj, e, posłuchaj umiaru, posłuchaj tego, co w tym umiarze mm, albo w tych zdrowych proporcjach e, gdzieś jest ukryte, aby e, no, nie przeciągać struny, nie spalić się na samym starcie, nie być też za bardzo hop do przodu, ale przede wszystkim być uczciwym w stosunku do, do tego, co jest faktem, bez zaprzeczania temu, co było, co na to wpłynęło, ale z chęcią i dużym zapałem do tego, żeby się nie bać, ale żeby chwytać się bardzo szybko i przejść w równie szybkim tempie do następnej fazy, która przed tobą stoi, jako ta chętna, której należałoby się poświęcić. A więc gdzieś tutaj pójście do przodu w ocenie jawnej i umiejętności, no mówię, wyciągnięcia pewnych wniosków. Jaka karta jeszcze dla Was taka, która chce się pokazać, która chce Wam coś powiedzieć? Wodniki. Uważność yy, i świadomość i twórz muzykę. Twórz muzykę, a więc no właśnie, muzyka, ton macht Musik, jak to mówią Niemcy, słuchajcie. A więc może też tutaj chodzi o pewną komunikację, styl tej komunikacji, nie podlegającą słabym emocjom postawę, albo no w ogóle gdzieś nie jakąś taką wycofaną, tylko to, że ty nadajesz rytm. Więc może tutaj chodzi o ten rytm, żebyś właśnie go nadał temu w tym miesiącu sobie, innym, no chociażby też działaniom. A więc jakieś tempo, żebyś narzucił odpowiednie temu, co tego tempa wymaga. No i pokazała Wam się piękna, słuchajcie, piękne przesłanie również, że każdy Każda myśl jest instrumentem do kreacji, do kreacji, do działania. A więc myślcie pozytywnie i myślcie też w taki sposób, który Wam poprawia jakość życia, a nie który Wam e, utrudnia. A więc działajcie również z poziomu e, Waszej autentyczności i siły, e, i siły, która te, ten, którą ten miesiąc Wam przynosi, aby poskromić wszystko to, co trudne. Być może również zwłaszcza to, co gdzieś finansowo takie kulejące, albo też międzyludzko, czy też w kwestii właśnie tych zaprzepaszczonych, może nie tyle szans, co niedokonanych kroków, albo takich no, gdzieś kroków, które Was doprowadziły do poziomu poczucia takiej, no, takiego dyskomfortu. Na ten dyskomfort już więcej sobie nie pozwalajcie, ale to od Was zależy i w Waszych rękach jest to, żeby przyspieszyć lub ukierunkować pewne sprawy. No i taka propozycja też jest Wam tutaj w, w tej radzie pokazana, abyście przejęły inicjatywę może w kwestii tego, w jaką stronę co ma zmierzać i żeby to się usprawniło, a nie zablokowało lub zostało gdzieś zaprzepaszczone. Działajcie, kreujcie, nadawajcie ten ton, nadawajcie tę muzykę, twórzcie. Niech ten znak Wam towarzyszy w tym miesiącu również. A więc ta inicjatywa działania, inicjatywa tworzenia. Trzymajcie się, pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o komentarzach, o łapkach. Do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!